Pokój temu domowi!
O, cześć!
O, witamy, witamy! O, dobrze, że jedzenie przywieźliście, bo nie mamy Thermomixa.
No właśnie. Dzień dobry. Szybko włóż mój piękny deser, bo się tak o niego bałam. Do lodówki. Mam nadzieję, że się ten... Kiełbasy, słuchaj, w Dino nie było. Cześć wszystkim, ale
Nie mamy białej kiełbasy?
Ale cuda.
wzięłam z domu to, co miałam, ale autentycznie w Dino nie było, więc...
O! Gdzie idziemy? Co?
Na moto.
Na święconkę.
Na moto święconkę?
Tak.
No dobra. Tylko musisz z góry trzymać chusteczkę, żeby nie zwiało. Ok?
Mogę zjeść?
Nie, zjeść nie możesz. Jutro dopiero.
Do śniadania się je.
A tam nie ma batoników.
Szkoda.
Specjalnie nie wkładałam.
Ale jest chleb, bo widzę go tu.
Specjalnie nie wkładałam batoników, żeby ci nie szło do głowy.
Yeah, you got me thinking, oh, you got me thinking out loud. You kept me waiting, waiting for the next time around. My heart is beating faster than the beat of a drum. Oh, we're all excited, just waiting for the night to come. I'm getting ready, ready, 'cause we're second to none. Oh, won't you come a little closer? When you got what you need, when you hurt, you still bleed. Well, it's time that you come down. Without love, when you're down on your luck, you can make it. Without love, we all fall hard. Oh, you got me spinning, spinning like a merry-go-round. I'm barely breathing, the air is getting thinner now. I'll be waiting, waiting wherever you are. Oh, you kept me waiting, and yeah, you kept me waiting for it. I keep believing love will find a way through it all. Oh, won't you come a little closer? When you got what you need, when you hurt, you still bleed. Well, it's time that you come down. Without love, when you're down on your luck, you can Make it without love. We all fall hard. You got me waiting, yeah.
No to po święconce. Czas wyjąć wędlinkę i jajka. Hop. O, niespodzianka. <laughs> Ksiądz zamienił jajka na piwo.
Dziewczyny nas z domu wyrzuciły. Powiedziały, że nie ma świąt bez grilla. No i dlatego właśnie zostaliśmy zmuszeni do zrobienia. Jako że jest gorąco, to Patryk w krótkich spodenkach.
Skarpety w pączki.
Skarpety w pączki.
Coś jest.
Masz? Pokaż. Nie, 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 nie.
Mizeria.
Musi być duży.
Jest, zobacz.
Jest? No.
Ale tu są resztki jakieś jeszcze. O kurde, panie, tu możemy tydzień siedzieć i grillować. Jak to na święta, jak w każdym polskim domu, na <laughs> obiad jest grill, no jak?
Świąteczny grill. Wielkanocny.
Powiem ci, że chyba jeszcze nigdy nie jadłem grilla na Wielkanoc.
Tak? Ja nie pamiętam, ale chyba już jadłem.
Yeah, you got me thinking, oh, you got me thinking out loud. You kept me waiting, waiting for the next time around. My heart is beating faster than the beat.
A co, wrzucimy coś?
No, wypadałoby. On też była w koszyczku?
Tak, tak, oczywiście. I 2 kilo kiełbasy.
Mhm. Co za dziewczyny nam kazały?
Co robimy?
Nie?
Grilla w deszczu robić, w gradzie.
Grad, śnieg, deszcz.
Pioruny jakieś.
A ja tu moknę, panie! Nie, jest dramat, nie?
Ktoś musi karkówkę przewrócić.
Idealnie świąteczna pogoda. Proszę, jak pięknie. Pewnie na kamerze i tak nie będzie widać. Ale pada deszcz. Z lekkim gradem albo śniegiem, zależy kiedy.
Fall hard. Oh, you got me spinning, spinning like a merry-go-round. I'm barely breathing, the air is getting thinner now. I'll be waiting, waiting wherever you are. Oh, you kept me waiting, and yeah, you kept me waiting for it. I keep believing love will find a way through it all. Oh, why'd you come a little closer? When you got what you need, when you hurt, you still bleed. Well, it's time that you come down without love. When you
Nie mogę tak, no dlaczego nie?
Zwyciężyć.
No.
Zwycięzca.
Tak, mamy.
Dobra. Mamy prawie. Prawie mamy. Dawaj, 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 dawaj. Okej. Słuchajcie, jest, jest. Ale wiecie co, jeszcze go zamoczę. Specjalnie dla was zamoczymy, żeby nie było. Proszę, w gnoju. Utopione. I co teraz? No i otwieramy, nie? I wyjmujemy kocyk. Ach. No jest zimno, więc będzie teraz ciepełko. Idziemy. <laughs> Takie hity tej, co się nie dzieje.
Gdzie idziemy?
Szukać zajączka.
Zajączka? A myślisz, że zasłużyłeś?
Już szybciej ty nie zasłużyłeś.
Poszukajcie też dla mnie.
A zasłużyłaś?
No ja myślę, że tak.
Z tą złotą kolią?
Tak. Tylko dobrze szukajcie.
Chodź, kamerzysta.
No idź, idź, idź szukaj.
Gdzie ty to schowałeś?
Ty chyba, ja myślę, że przy moto na bank.
No nie wierzę.
Dziękuję, Elo.
Tak szybko? Hej.
No.
Co tam masz?
Dużo słodyczy.
Przecież nie wolno tyle słodyczy jeść. Hej.
To.
Chyba czaps ci chciałby podjeść.
To. Nie. To. To dla mnie.
To co teraz przez najbliższy rok będziesz to jadł, bo tyle nie wolno jeść?
To. Coś jeszcze?
No zapytaj zająca.
A czy i ciebie, dobra, czy coś jeszcze?
No już chyba jeden koszyk się szuka, nie? Od zająca, nie 10.
A skąd wiesz?
No bo ci mówię. Czekajcie.
Co wygrywa ten, co całe jajko, tak? Uwaga, uwaga. <laughs> Jeszcze raz.
Franek, pokaż. Nie, no już koniec.
To druga, druga. 3, 4.
Mocno, wal. Dobrze, wygrał.
Ale jaja, słuchaj, ja nie wiem, czy on jakoś inaczej trzyma.
Pokaż to jajko.
Kurde, wszyscy robili swoje jaja.
Najmocniejsze jajko świata.
To tyci, tyci pękło. Ale tak tyci, tyci dosłownie. Nie.
Jakąś fotkę, nie? Trzeba sobie
No to co? W końcu udało się wyciągnąć z domu wszystkich i pójść trochę na spacer. Co?
Nygusu?
A nie tylko siedzieć przy stole i jeść.
Tylko na moto.
Co?
Tylko na moto, wy tylko na moto. A już po nogach to nie.
Strata czasu tak, na nogach.
No tam, gdzie się nie da dojechać na moto, tam nie idziemy. Nie, Franek? To co? Młodzież pojechała. Więc w końcu zostaliśmy sami.
Wracamy sobie do chaty.
No co zrobić, co zrobić?
No, plan.
Jutro zimno, więc trzeba dzisiaj.
Tak, dzisiaj wracamy, jest ładnie słonecznie.
Aczkolwiek zimno.
Chłodno, 10 stopni, ale planujemy właśnie dlatego, że jest chłodno, wrócić jak?
Lasem?
Tak, trasą rowerową. Zobaczymy, gdzie nas Google powiedzie.
No.
Warta gotowa?
Tak.
Do kolejnego treningu offroadowego.
Tak.
To lecimy.
A się nie zamyka?
Savior, where are you now? I'm waiting here. Sing for me sweet lullabies, Savior. I'll stay inside the lines. Don't let my prayers go unanswered now. Bright nights, an everlasting darksome days. Bright nights, I'm wearing the stain you made on me, and I wait and I wait and I wait and I wait for the bright nights to lead my way through the maze. Savior, free me from myself. I'm sailing, closing in a darker place. Savior, help me to unwind. I'm waiting here. Relieve me from my worried mind. Bright nights, an everlasting darksome days. Bright nights, I'm wearing the stain you made on me, and I wait and I wait and I wait and I wait for the bright nights to lead my way through the maze.
Savior, where are you now? I'm waiting here. Sing for me sweet lullabies. Bright nights, I'm everlasting darks and days. Bright nights, I'm wearing the stain you made on me. And I wait and I wait and I wait and I wait for the bright nights to lead my way through the maze.
I call you up in the middle of the night, been bothered by dreams, ain't feeling alright. You give me comfort, say just give it some time. By the end of our talk, I'm feeling just fine. You and I will always know where we belong. This ain't no ordinary love we got going on. I pick you up in my 59 Ford. We head on down the road until we get bored. Just you and me and the sun and the wind. If the rain should start falling, we'll head on home again. Everybody else can see where we belong. Oh, ain't no ordinary love we got going on. At the end of the world, together forever is one, and I'll wait if ever you should be in doubt, and I pray they never can pull us apart, and I'll wait for the time when we'll be together every day. But I know If ever we'll be led astray, then I'll find my way.
No to jak? Święta Wielkanocne uznajemy za udane?
Jeszcze się nie skończyło, kochanie.
No ale częściowo. Motocyklowe święta wielkanocne.
<laughs> Tak.
Tak?
Tak.
I co? Ile?
No, taki trening, jak to nazwałeś.
570 kilometrów. Taki trening. Tam gdzie się dało, to jechaliśmy offroadem, tudzież w piachu troszkę, no.
Piachu też.
Fajnie było?
Tak.
To do zobaczenia.
And I pray they never can pull us apart, and I wait at the end of the world together.